Witajcie w kolejnym odcinku z Gospodarza na Wyspie. Od razu mówię, że ten odcinek nie będzie bogaty w ujęcia ani nic szczególnego. Po prostu opowiem Wam dzisiaj dokładnie, co się zadziało z tą gospodarką na przestrzeni 10 lat. Więc będziemy po kolei lecieć. Każdy rok będę szczegółowo opowiadał, co się działo. Więc tak. 10 lat temu, tuż po ostatnim odcinku, w którym był koszony rzepak, pomyślałem sobie, że no trzeba tą gospodarkę rozbujać, bo nie ma co stać w miejscu, co ma być to będzie. No więc tuż po żniwach zaczęły się pojawiać oferty dzierżaw w okolicy, więc stwierdziłem, że zaryzykuję i wezmę kolejne dzierżawy, a przynajmniej spróbuję, bo nie wiadomo jakie bambry będą się czaić na działki. I powiem wam, że już miałem fajną działkę upatrzoną około 2 hektarów, płaskie pole, więc Zetor nie miałby problemów. Ale nie udało mi się wziąć dzierżawy. Ale tuż po tym jak wykosiłem kukurydzę, pojawiła się nowa dzierżawa. 3 hektary pola, kawał całkiem spory. Byłem zdziwiony, że nikt nie chciał tego wziąć. Ale jak dojechałem na miejsce i zobaczyłem tamto pole, a raczej pozostałości po nim, to się złapałem za głowę. Nie dość, że pola takie, że tylko można było się modlić o to, czy Zetor poradzi sobie z Wogelmiotem, swoją drogą nadal nie kupiłem lepszego pługa i oram Zetorem nadal. Zarośnięte to jak jakaś puszcza. Owe, co ja mówię, to była dżungla normalnie, ale jakoś powoli się to pole ogarniało zimą. Jak sobie przypomnę wycinkę drzew, to aż mnie wszystko boli. Jak znowu wezmę w dzierżawę jakaś puszczę, to muszę jakąś tą maszynę do wycinania drzew pożyczyć. Nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa, ale wiecie na pewno, o co chodzi. No dobra, pola jakieś wzięte, ale czy tym Zetorem coś zdziałam dużo? No raczej nie, więc następnie zacząłem szukać większego ciągnika. Tak najpierw kupiłem jeden ciągnik, a zaraz chciałem drugi. Swoją drogą znowu potrzebuję większego. Ale dobra, wróćmy do tego, jak to wyglądało. Kupiłem jakąś przyczepę, niby to Meprozetka była. Ale czy auto Sana D35 z napisem Meprozet można nazwać Meprozetką, to mi się nie wydaje. W ogóle tam przyczepa jakaś upośledzona była. Wywiozłem to na złom, bo mi zdrowia było szkoda. Następną inwestycją były maszyny zielonkowe, które zakupiłem w następnym, czyli drugim roku. No dobra, są maszyny, ale co z bydłem? No i tu przechodzimy do poważnej inwestycji. Jak na tamtym etapie, to aż za poważną. Wziąłem gigantyczny, jak na tamtą wielkość gospodarstwa. Kredyt, za który kupiłem łąkę, została wybudowana hala łukowa oraz chlew. Mamy zwierzęta, ale zboże za darmo nie będę sprzedawał. Trzeba czekać na lepszą cenę. Więc kolejną inwestycją był silos, ten co jest za stodołą, ale okazał się on zbyt mały, o czym przekonam się za kilka lat. Trzeba też jakieś miejsce na maszyny dodatkowe, bo stodołą i dwie małe drewniane szopy to za mało, Więc postawiłem blaszany garaż. W międzyczasie doszły kolejne hektary. Były również pobierane próbki gleby, aby wiedzieć, co w tej mojej jakże cennej ziemi jest. Tym bardziej SE wtedy za dużo niczego nie sypało. No i się okazało, że wszystkiego są braki. Braki uzupełniałem stopniowo i sprzedałem pierwsze bydło, trochę pieniędzy poszło na spłatę kredytu, została już tylko połowa. Zacząłem się wtedy rozglądać za kolejnym ciągnikiem, różne oglądałem, rozważałem nawet Ursusa, ale wszystko było za kosmiczne pieniądze. Ale sprzedałem zboże i stwierdziłem, że kupię coś bardziej komfortowego. Różne te maszyny. Oglądałem New Hollandy, nowsze MTZ-y, Zetory, Waltry, ale ostatecznie padło na Masejka. Nie wiem, jakoś tak. Najbardziej. Przypadł mi do gustu, ale okazało się, że niby wszystko pięknie, fajnie, lecz okazał się być trupem, co nie nadaje się do jazdy, więc drugie tyle trzeba było włożyć w niego, zanim zaczął jeździć, czyli po prostu wpadłem na minę. W pewnym momencie było na tyle źle, że myślałem, że komornik mnie zje, ale jakimś cudem udało się przetrwać i nie być strawionym przez komornika. Naprawdę chyba tylko cudem tego uniknąłem. Już miałem nawet chęć wyzbycia się Maseja, ale został i tak jest do dzisiaj tutaj. Wszystko fajnie, ale trzeba by wybudować drugi silos oraz miejsce, gdzie bym mógł bele składować. Wiem, nie jest to najmądrzejsze rozwiązanie trzymać bele w hali łukowej, ale jakoś tak wyszło, że one tam są i jest całkiem dobrze. A oprócz silosu mam jeszcze miejsce dodatkowe na maszyny, także żyć nie umierać. I od jakichś 3 lat nic nie buduję, kredyt 2 lata temu spłaciłem. Teraz bym chciał kombajn kupić, ale nie wiem jaki. Może pojeździmy, podglądamy coś, ale nie wiem sam. Czas pokaże. A no i lepszy ciągnik by się przydał, ale myślę, że to też się ogarnie kiedyś. Na wszystko trzeba mieć pieniądze, a jak będą, to się kupi. Tutaj głównie powiedziałem o budynkach, a o maszynach nic nie mówiłem. No na pierwszy nowy nabytek to wleciał rokowań, aby oszczędzać swoje zdrowie i kręgosłup. Potem maszyny zielonkarskie, ale nie takie kolbudy jak ta kosiarka, bo Zetor to by chyba uszczelkę wydmuchał, a nie robił. Na początku miałem jakieś polskie małe maszyny. Aż mi się przypomniało, jak miałem tą przetrząsarko-zgrabiarkę ze Słupska 7-gwiazdową. Ludzie, jaki to był dramat. Przy 20 kilometrach na godzinę prawe kółko zaczęło latać na wszystkie strony, jakby się nie mogło zdecydować, w którą stronę ma wystrzelić. Jaka to była katorga. Chciałeś przyspieszyć, to koło zaczynało tańczyć i tak cały czas. Autosanki 2 kupiłem, no i nowe maszyny zielonkowe. W sumie w maszyny to za dużo kasy nie inwestowałem, bardziej w budynku i ziemię. A chcę kupić trzeci ciągnik jeszcze tak, wracając, po to aby Zetor był tylko do obrządków i do transportu bel.
Bo tak jak był mułem, tak nadal jest w tym aspekcie, nic się nie zmieniło. A no i oczywiście najnowszy nabytek, czyli tur hydramet do tego Zetora. No tak wam powiem, miałem dylemat, czy brać do Zetora, czy do Maseja tego tura. Ale stwierdziłem, że wezmę do Zetora, bo przy głównym ciągniku to chyba tak średnio, aby mieć tura. A co się w ogóle stało, że Zetor był w naprawie? Ano sprzęgło siadło, a do tego podnośnik coś szwankował, więc za jednym zamachem był ogromny wydatek. Te pole już znacie bardzo dobrze. W tym roku rośnie sobie na nim pszeniczka, ale jakaś ona taka strasznie rzadka jest, nie wiem czemu. Mam nadzieję, że chociaż dobrze sypnie, ale na to chyba nie ma co liczyć. No dobrze, teraz pojedziemy sobie na pole z kukurydzą. Spore pole tam mam, bo około 3 albo 4 hektarów. Teraz przez te nagrywanie zapomniałem, bo trochę głupio tak mi latać z tą kamerką na głowie znowu. Ale się przyzwyczaję, znowu to będzie dobrze. Ogólnie tym Masejem to się przyjemnie jedzie, 1,5 raza szybszy, to też wydaje się, jakby się w inną czasoprzestrzeń wchodziło. Chociaż czy ja wiem, Ursusem na szybkiej skrzyni to zgoda może tak być. Jesteśmy przy jednej z największej plantacji kukurydzy na kiszonkę w rejonie Wysokiego Brodna. Tu jest spory kawałek, nawet końca stąd nie widać. Tu jeszcze owies wam pokażę, no też mała górka tu jest. A więc cóż, na dzisiaj to będzie tyle, także trzymając się i do następnego.